Chwasty to największy wróg ziemniaka. Dlaczego? Bo ziemniak startuje wolno, a chwasty nie czekają. Jak prawidłowo zabezpieczyć plantację pomimo wypadających substancji aktywnych z rynku? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Jedna ważna sprawa. Zanim przejdziemy do konkretów, już teraz subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać informacje o nowych filmach i cały czas być na bieżąco. Szeroki rozstaw rzędów w uprawie ziemniaka i wolne zakrywanie międzyrzędzi to potencjalny raj dla wschodzących chwastów. Dlatego w uprawie ziemniaka bardzo istotna jest tak zwana doglebówka. Warto również zwrócić uwagę, że rozwiązanie, które chcemy tutaj zastosować doglebowo, powinno spełniać kilka kryteriów. Powinno zwalczać szerokie spektrum chwastów, być bezpieczne dla roślin ziemniaka i na długo zabezpieczać plantację przeciw chwastom. Aby zwalczanie chwastów było skuteczne, musimy działać jak najszybciej. Musimy zwrócić uwagę, aby produkt wykazywał długotrwałe działanie i zwalczał szerokie spektrum chwastów, takich chociażby jak komosa biała, przytulia czepna, rdest powojowy czy fiołek polny. W ziemniaku jest to bardzo istotne, ponieważ nie mamy zbyt wiele rozwiązań do powschodowych zabiegów ochronnych przeciwko chwastom. Na te potrzeby odpowiada nowy, selektywny produkt BISMARK. BISMARK zawiera dwie substancje aktywne. Chlomazon, hamujący fotosyntezę, i pendimetalinę, która hamuje podziały komórkowe. BISMARK posiada formulację CS. Jest to nowoczesna formulacja polegająca na zamknięciu substancji w mikrokapsułach otoczonych polimerem. Pozwala to na powolne uwalnianie się substancji aktywnych i działanie ich w różnych warunkach glebowych i klimatycznych. Również powoduje, że te substancje uwalniają się jednocześnie i ich działanie jest bardziej efektywne. Produkt BISMARK jest rozwiązaniem nowym na rynku, które działa skutecznie na młode, kiełkujące chwasty w uprawie ziemniaka. BISMARK stosujemy w uprawie ziemniaka przed wschodami. Jest to typowa doglebówka. Stosujemy od ostatniego obredlenia roślin do wschodów ziemniaka. Faza BBCH od 0,1 do 0,8. Produkt BISMARK stosujemy w dawce od 1,5 do 2 litrów na hektar i możemy go również mieszać z innymi substancjami, takimi chociażby jak metobromuron czy prosulfokarb. Jest to produkt bezpieczny dla roślin i zwalcza szerokie spektrum chwastów w tej uprawie.
Herbicyd Bismark można również połączyć z naszym nowym produktem Mizuki. Mizuki co prawda jest desykantem, ale również może służyć jako herbicyd do przedwschodowego zwalczania chwastów, które już wzeszły na powierzchnię gleby i możemy na nie podziałać nalistnie. Mam nadzieję, że ten odcinek pomógł Ci w odpowiednim planowaniu ochrony herbicydowej ziemniaka, a produkt Bismark częściowo zastąpi wypadającą substancję aktywną z rynku ziemniaczanego.